Witam serdecznie w studio nagrań Dolnośląskiej Biblioteki Pedagogicznej we Wrocławiu. Zapraszam na film z serii Uczymy się razem. Tematem trzeciego filmu dla czwartej klasy z przyrody jest plan i mapa. Scharakteryzuję plan. Słowo plan ma wiele znaczeń. Można mieć plan w głowie, czyli opracować strategię działania, co się zrobi krok po kroku. Można mieć plany, czyli jakieś działania, coś, co chcemy wykonać w przyszłości, marzenia. Można mieć fizyczny plan, na przykład lekcji, gdzie zaplanowana jest kolejność przedmiotów na tydzień. Plan może także być rysunkiem, na którym zaznaczono przedmioty rozmieszczone w przestrzeni. Zawsze jednak musi odzwierciedlać faktyczne obiekty i odległości między nimi. Aby to uzyskać, schematyczne rysunki tworzone są w skali. Skala to proporcjonalne zmniejszenie rzeczywistych wymiarów, gdzie na przykład jeden centymetr na kartce odpowiada sześciu kilometrom w terenie. Przedstawię, jak obliczyć skalę. Skalę wyliczamy na podstawie rzeczywistych wymiarów. Dla przykładu, pokój ma wymiary sześć metrów szerokości, czyli sześćset centymetrów, i osiem metrów długości, czyli osiemset centymetrów. Wskazówka. Trzeba podzielić przez jedną i tę samą liczbę obie wartości sześćset i osiemset. Wspólnym dzielnikiem dla obu są dwa, dwadzieścia, sto albo dwieście. Potrzebujemy określić, ile będzie miał plan pokoju na kartce w zeszycie, więc sprowadzamy to do najmniejszego wyniku. Obliczanie. sześćset centymetrów podzielić przez dwieście równa się trzy centymetry. osiemset centymetrów podzielić przez dwieście równa się cztery centymetry. Odpowiedź. Skala jeden do dwustu oznacza, że jeden centymetr na kartce to dwieście centymetrów, czyli dwa metry w rzeczywistości. Plan pokoju będzie prostokątem o wymiarach trzy centymetry na cztery centymetry. Kiedy mamy tylko plan i skalę, możemy obliczyć, ile długości ma szafa w rzeczywistości. Należy pomnożyć jeden centymetr długość szafy na planie razy wartość ze skali, czyli dwieście. Obliczanie. jeden centymetr razy dwieście równa się dwieście centymetrów, równa się dwa metry. Długość szafy w rzeczywistości wynosi dwa metry. Omówię różnicę pomiędzy planem a mapą. Plan to pomniejszony obraz obiektu lub małego fragmentu powierzchni ziemi, miasta, osiedla, wsi, widzianego z góry. Mapa to graficzny obraz ziemi lub nieba, przedstawiający większy obszar niż plan, na przykład pasmo górskie, państwo, kontynent, niebo. Mapa zawiera mniej szczegółów niż plan i często jest tematyczna, na przykład administracyjna, topograficzna, przyrodnicza. Opowiem, jak odczytywać mapy i plany. Pierwszym zagadnieniem będzie orientowanie map i planów w terenie. Mapy zawsze są rysowane zgodnie z kierunkami geograficznymi świata, czyli północ, południe, wschód, zachód. Plany przeważnie są rysowane zgodnie z kierunkami świata. Często jednak plany budynków są rysowane wzdłuż głównego wejścia. Kiedy jesteś w terenie, wyznacz cztery główne kierunki geograficzne. Ułóż mapę zgodnie z nimi, czyli góra strony jest na północy, a dół na południu.
Nie zmieniaj położenia mapy, kiedy będziesz iść ścieżką lub ulicą. Tylko wtedy wskażę Ci właściwą drogę. Drugim zagadnieniem będzie czytanie map i planów. Stałymi elementami map i planów są tytuł, legenda i skala. Legenda zawiera objaśnienia wszystkich znaków użytych na planie. Dzięki niej możesz odczytać znaczenie danego symbolu. Te znaki nazywamy znakami topograficznymi. Mogą wyglądać różnie, dlatego zawsze odczytuj z legendy ich znaczenia. Znaki topograficzne mogą być punktowe, pokazują miejsca, na przykład miasto, kościół, pomnik, liniowe, wytyczają trasy linii kolejowych, granic państwa, rzek lub ulic, powierzchniowe, pokazują, w jaki sposób dane obszary są użytkowane, na przykład lasy, pola, łąki. Zapamiętaj, plan to pomniejszony obraz obiektu lub małego fragmentu powierzchni ziemi, miasta, osiedla, wsi, widzianego z góry. Mapa to graficzny obraz ziemi lub nieba przedstawiający większy obszar niż plan, na przykład pasmo górskie, państwo, kontynent, niebo. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów oraz do subskrybowania naszego kanału. Do usłyszenia!